Dzień dobry, witamy po przerwie technicznej spowodowanej telefonem. Teraz wracamy do tego, że nas zaskoczył wielki gigant. Wiadomo skąd. Teraz będziemy go próbowali jakoś pozbyć. Mam na to plan. Plan się nazywa... No, plan jest prosty. Tu machine gun na nich, a tu wszystko. Dwa dedaje nawet tu rzucę. I miner. I pamiętajcie, on już tu mieczem chce nas siekać, ale my mamy misję. Aaaa, Sibenia! Damy my tymi won stąd! Won! Ja się mogę jeszcze cofać, chciałbym wam przypomnieć. Nic mi nie zrobicie! Nic! Pokonali giganta! Ech. Ale ich... Trochę friendly fire'u było, ale najważniejsze, że wygraliśmy tą renesans. I tu będzie problem. O. <coughs> Będzie moim zdaniem dobrą taktyką. Następnie daję z dwa tu. No i wiecie, jaka jest moja ulubiona jednostka do pozbywania się przeciwników. O, dostałem. No i teraz został jeden. O. Ja, szarżujący gościu z machine gunem. O.
Dalej, dalej, malina! Prowadzisz się jak malina! Tak, wycelowali. Dobra, może to nie jest najlepszy pomysł. Może trzeba zrobić iha, iha, iha! I dopiero potem pancekaj. Tak, dawaj, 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 dawaj. Jak mi się rozgrzewasz. Cyk, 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 cyk. Nie no, obchodzą mnie. A, dawaj go. I miner. I oni teraz patrzcie, wszyscy strzelili w jednych, a ja. O fuck, już się rozkręcałem dopiero. I od razu zginął ten najbardziej wewnętrzny, co nie? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Gości. Ale dostałem. Dostałem tak po prostu halabardą w tyłek. To będzie cięższe niż myślałem. Ale jakoś to spróbujemy zrobić. Poczekajcie. Wiem, jak to zrobić. Naprawdę, tyle wystarczy. Teraz tak.
Shit. Nie, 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 nie. O. Próbujemy jeszcze raz. To jest ciężkie, ciężkie, ale dajemy radę. Ha, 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 ha! Taktyka! To się nazywa taktyka. Taktiksem was zrobiłem i tyle. Mocni są ci halabardziści, ale nie mocniejsi niż ja. Cyk, cyk, cyk. No chodź. Tak jest! Tak się to robi, tak się to robi. O shit. A jiha! Jiha! <laughs> Jiha i machine gun. Ała. Ale o, kawaleria tak robi. Dobra, let's go. Dynamity rzucone. Strzały wystrzelone. Kawalerzyści. Jak nasza armia zdziesiątkowana. Ja! Ty, wygrali! Ostatni został ten, pan w meloniku. Piraci! W bomba stick. Mam na was sposób. A, dynamity! O nie, dynamit! Wszystko będzie wybuchać tutaj dosłownie. No i kilku sprawnych strzelców. I minersi. Dynamity!
<laughs> Snajperzy dali sobie radę. <clears throat> Ale to czuć, jak oni strzelają, to czuć, że to... No i znowu. Dodaję tutaj. Tak. Następnie tutaj będzie dużo pocisków. My dajmy kaktusy, które przetrwają mniej więcej od pocisków. Jednego tego i Minersa. O, pyk, pyk, dobra. Pamiętajcie, skupić się na... <clears throat> A, idealnie, kurde. Plan wyszedł. Jesteśmy najlepsi w tym. O, Spooky Faction. Dynamity to jest pomysł. Dobra. Horrifying. Horrifying it is. But we have a technology. It's called Gatling gun and we're gonna use it in the proper way. <laughs> Użyjemy to na przeciwników Imperium. Wild West, of course. Wild West. I tu dwóch kaktusiarzy. I jeszcze jednego tego. Dobra, pan Machine Gun, o, tutaj dynamity chodzą. Już zacznij kręcić tym. Dobra, szybko rozbijaj łuczników, rozbijaj łuczników, bo oni są jedni z ważniejszych. O, fuck! Aaaa, szybki ostrzał Machine Gunowi! <laughs> No i zginęli mało ważni goście z dynamitami i przeżyli najważniejsi goście, czyli jakby to nazwać, najważniejsi, czyli panowie, no, Wild West. No zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Tutaj jest wielka armia nieumarłych. Są sakerzy. Sakerów to niech sobie są kaktusa. O. Tu też sobie possą kaktusa. To jest ważne. Ważne jest, żeby mieć snajperów. Zawsze. Miejcie zawsze snajperów. Te lasso jest słabe. Quick Drawer też jest słaby, o dziwo. Bo on tam jakieś niby uniki robi, ale no, taki średni jest. Bank też jest słaby, natomiast o panie, to jest zajebiste. I Deadaje też są w plus. Dobra, szybko.
Dobra. To jednak bardzo ważnym jest to, żeby oni sobie tu poradzili z tymi wampirami. Nie rzucaj tymi mieczami! Nie, proszę cię pana! Proszę pana, nie! Tam jest wielki No prawie wyszło. Trzeba przyznać, że prawie wyszło. Dalej kręć tym, nie pozwól im strzelać. O, cyk, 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 cyk. Dalej, dawaj w tego, dawaj w tego, dawaj w tego. Cholera, tego. Mamy pozbądź się. On jest niepowstrzymany! Dobra. O, ale wyszło. Ale wyszło. No nie. No patrz na to, jak to wygląda, co nie? Mamy zaciepać króla, zanim oni dojdą. Prawda jest taka, że... A nie, bo to jest challenge chyba już, tak? Co to jest? Bo już mogę używać wszystkich jednostek, a nie wiem, poczekaj. Wrócimy, zobaczymy, bo coś mi tu nie pasuje. Campaign, Wild West. Tak. Teraz docelowo możemy używać wszystkich. Nawet Wild West, ale no, możemy używać wszystkich jednostek, co mnie trochę dziwi. Ale szczerze powiedziawszy, widząc tak wielką armię i chcąc tylko zabić króla, szczerze, machine guny wystarczy. Już tłumaczę dlaczego. Czyli gdybym ja mógł sterować i mówić mu, żeby się cofał. Odsuńcie się od mojego króla! Znaczy ja wam chcę króla zabić. Zabójstwo króla! Dobra, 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 super, super, super. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. I patrzcie, cała armia, takie <laughs> wszyscy jak z This is Sparta. A król,
A panie, to moja armia, patrz jak idą. Jestem z nich dumny, ale super są, chłopaki są fajne. Fajne są chłopaki.
Dobra, Machine Gun się sprawdzi. Ja wam mówię, Machine Gun. Ty, to resztę tych misji zrobimy na jednostkach dodatkowych. O.
Takiej taktyki jeszcze nie widzieliście. Mówię wam, gdzie są ci liderzy. <laughs> Tak jest! Ten król w końcu padnie. Ty myślisz, że sobie tak możesz pozwolić na takie rzeczy? Nie, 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 spierdzielajcie! Spierdzielajcie! Nie, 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 nie! Patrzcie na to, jak ich powypadało wiele. <laughs> Żyję! Kurde, żyję. Fus Ro Dah! Co to zobaczyć po prostu? Fus Ro Dah! Zaciepać króla, proszę cię, zaciepaj króla, proszę cię. Oni idą do kłaru. No i zaciepali. Ale nie. Teacherów ich wysłałem teacherów, tak? Fus Ro Dah! Fus Ro Dah! Fus Ro Dah! Fus Ro Dah! Wiem, co zrobię. Wait, gdzie on jest? Ty? Ej, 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 ej. <laughs> Tak jest! Wir! Wir! Nie może... Ty zaciepali go! Zaciepali mnie! A, fuck, dobra. Dobra. Użyjemy czegoś innego, czegoś innego. Senseja. Możecie sensei z tym? Z cheerleaderkami? Świetnie, patrz.
I on jeszcze rzucał tego biednego króla. Oni takie, o, pomożemy ci królu. On jeszcze by ich rozciepał moim zdaniem. <laughs> No tak. O, ciepanie, dobra. I wszystko robimy ze Secret Units. O Jezu. Ja mam to wygrać. To jest trochę trudne do wygrania z tak małymi funduszami, ej. Naprawdę. To... Survive! A, ja mam przetrwać 15 sekund. Jezu, jakie dodali te nowe misje. Akurat przeżyć jest łatwo. Przeżyć jest łatwo. Starczy być bąkami w lesie. I po nim poutykali już i... Dlatego nie będą się rzucać w siebie. Tam miałem używać Secret Units, ale to bez znaczenia by było. To byłoby bez znaczenia, szczerze powiedziawszy. Aha! Zwycięstwo. Zwycięstwo! O Jezu. A mam zabić szoguna tylko. A, dwóch szogunów. No to wszystkich muszę zabić praktycznie rzecz biorąc. Czy ktoś umie lewitować, w sensie latać? Tak. Mi się wydaje, że możemy to zrobić. To będzie tak, to będzie trudne od razu. Nie? Ulr. Ale nie, chcę sprawdzić, wiem, że to też nie jest dodatkowa jednostka, tylko jest Walkiria. Ale chcę sprawdzić coś. Stop, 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 stop. Walkiriusiu, Walkiriusiu. Nie, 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 nie. Odleć, odleć. Odleć, odleć, spokojnie, leć sobie, leć, leć, leć. Leć, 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 leć. Okej. Okay. Chodzi mi o to, czy ona może na przykład sobie polecieć tu i sobie tu nad tym latać. Nie, nie może! Nie może, nie może, nie może. Dobra. Dobra, to z Secret Units możemy zrobić coś takiego, że damy... Gdzie jest baner, gościu? Albo nie, bez banera. Vlada. Vlad idzie Vlad. Straszny zły Vlad. Bom, bom. Nie no kur... Do kogo ty strzelasz? Dobra, panie Vlad, radzisz sobie. Ty musisz przeżyć tylko. Zabili mi Vlada tak szybko? Ej, to są naprawdę trudne misje, bo ja muszę zabić dwóch szogunów, a ja chyba widzę na to jeden sposób, gdzie wziąć Deadaya, walnąć go na sufit Liczyć na to, że się wyciepią. A gdybym mógł zrzucać na nich bomby? Bo oni tu się zatrzymają, co nie? Tak, to wait. Nie go, może nie go, a bardziej by się chyba przydał Bomb Thrower. Bo on tutaj będzie stał. Tak? I załóżmy, chciałem spuścić bombkę. A nie, bo ona szybko wybucha. Patrz, bo jakbym nawet rzucił tak najdalej jak się da, to ona wybucha po impakcie, tak? Tak? A jakbym chciał rzucić... A, nie mogę uderzyć nią. Dobra, dobra, dobra. Okej. Ała! Dobra, sam się zaciepałem. Da, on nie może rzucać pod siebie. Nie może rzucać tego pod siebie, to mu nie wychodzi ewidentnie. Ale gdybyśmy dali jakiegoś szoguna, Shogun Mastera, tego co wcześniej, Senseja, nie stać już nas. A Samurai Giant? O, smash, smash. Oj. A, wystarczyło zabić jednego, okej. <laughs> Never mind. A win with win. A wygrać 25 sekund. Musimy jak najszybciej się dostać po prostu na statek. Tyle. Ta misja. Cyk, cyk, oni tam już robią rozpiździel, patrz jak tam już cyk, cyk, cyk robią, cyk, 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 tu już jednego zaciepali, tu też zaciepali, a bo tu jest kapitan. Tam był kapitan? Nie, tam nie było kapitana. Ale dobrze, zaciepali kapitana, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Co teraz jest za misja? Defeat Zeus. Defeat Zeus. To może być problematyczne. Ice Giant. Smash. Smash. Smash Zeus. Smash Zeus. Burn the whole army in my eyes breath. Smash Zeus. Smash Zeus. Smash Zeus. Smash. No i zesmaszowałem Zeusa. No i na tym kończymy. W każdym razie, drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie. No i życzę wam miłego dnia.